Nadrobienie opóźnienia nie przyjdzie Tikim łatwo. Zwycięstwo drużyny Syren jest już prawie pewne.
Ten wyścig po raz kolejny potwierdza mistrzostwo Maelstromu. Na pewno wygramy cały śmigłośmig.
Zawody jeszcze się nie skończyły, a wasza drużyna nie weszła nawet do finału. Poza tym wrota mojego skarbca otworzę tylko dla zwycięzców.
W twoim skarbcu znajduje się cenny relikt z Maelstromu. To dron, który należał do naszego założyciela, Scarlett. Zamierzamy go odzyskać. I tak się stanie.
Nautilus jest na ostatniej prostej.
Mina wleciała do tunelu. To koniec, Korto, w życiu jej nie dogonimy.
Jeszcze nie wygrała, bo nie przekroczyła mety! Ja nie poddaję się!
A co to takiego?
Użyj syreniej pieśni. Nietoperze są wrażliwe na ultradźwięki. Usłyszą Nemo.
Nemo, szybko! Syrenia pieśń!
Wow, co to jest?
Nietoperze lodowe! Patrz, jak lecą! Są takie przepiękne!
Jeśli chcemy dogonić Minę, nie mamy wyboru! Oro, Turbokop!
O, o, jaskinia się wali! Uciekajcie stamtąd albo...
To już prawie koniec. Korto!